Witam. Dziś zaprezentuję taki test, porównanie lustrzanek firmy Canon E O S Digital trzysta D i sześćset D. To tutaj mamy taki amerykański odpowiednik trzysta D Rebel. Jest on identyczny, tak jak trzysta D. Lustrzanka E O S Digital trzysta D ma matrycę C M O S o rozdzielczości sześć przecinek trzy megapiksela. Zakres I S O jest od stu do tysiąca sześciuset, w tym H trzy tysiące dwieście I S O. Siedmiopunktowy autofokus, wysoki, wydajny procesor Digit. Z jej budowy widzimy ekranik podglądowy jest dość mały, ale mamy ekranik funkcyjny. Przyciski trochę jak w profesjonalnych aparatach. Kartę Compact Flash umieszczamy w nim. Wygląd przycisków wygląda o tak. W zestawie kitowym wyposażony jest w obiektyw E F S osiemnaście do pięćdziesięciu pięciu milimetrów. Ogólnie tak prezentuje się. Ale porównując teraz lustrzankę sześćset D, ma na matrycę C M O S o rozdzielczości osiemnastu megapikseli aż. Tryb filmowania w jakości Full H D, trzy przecinek siedem klatek na sekundę w trybie zdjęć seryjnych, dziewięciopunktowy system autofokusa, dużo większy. Zakres I S O waha się od stu do sześć tysięcy czterysta, w tym H jeden dwanaście tysięcy osiemset. Jego dużą zaletą jest ekranik wyjmowany na specjalnym takim mocowaniu. Możemy go obkręcać jak chcemy. Jest to bardzo wygodne przy robieniu zdjęć, filmowaniu. Można kręcić o trzysta sześćdziesiąt stopni i domknąć. Układ przycisków jest dość wygodny. Kartę natomiast S D jest to taka mniejsza już, taka właśnie dla amatorów. Tam w trzysetce akurat jest taka dla bardziej profesjonalnych aparatów. No więc w tym jest trochę lepiej, w trzysetce, no ale tu mamy dużo lepszą rozdzielczość. Procesor oczywiście jest dużo szybszy. Ekranik oczywiście nie ma funkcyjnego nigdzie tutaj, ale jest trzycalowy ekranik z bardzo dużą rozdzielczością.
Yy, przekątny siedem przecinek siedem centymetra, wyświetla bardzo dobrze obraz. Możemy włączyć nasz aparat. Na ekraniku funkcyjnym zaraz pojawią się parametry. Oczywiście zmiana I S O, pokrętłem, A W B. Tu możemy zmieniać no, jakość zdjęcia. Mamy oczywiście M, L, R A W. L najlepsza, potem jest L trochę gorsze, M, M gorsze, S i najgorsza jakość zdjęcia. Oczywiście im gorsza jakość, tym więcej zdjęć. Oferuje R A W. Co tutaj jeszcze? No menu. Widzimy. No taki dość prosty język angielski jest akurat w nim. No, system funkcji jak na lustrzankę nie jest zbyt bogaty, ale dla zwykłego amatora powinien wystarczyć. Natomiast biorąc już lustrzankę sześćset D w włączeniu, yy, wejdziemy w jakości zdjęć. No i tu już mamy szeroki wybór R A W, R A W plus J P E G, S trzy, S dwa, S jeden, M. No dużo, dużo tych ustawień. I S O, jak mówiłem, sześć tysięcy czterysta, dwanaście tysięcy osiemset. Tu już możemy, tu są różne tryby, pojedyncze, seria, samowyzwalacz z dwóch sekund i samowyzwalacz ciągły. Czego tam nie było w tamtym aparacie? Wyboru pomiaru jasności obiektów. W tym, w tym modelu oczywiście tego nie było. W tym już ta funkcja jest. Pokażemy. Wielos-, wielosegmentowy, pomiar skupiony, punktowy i pomiar ważony, uśredniony. To jest bardzo pomocne. No tutaj już trzeba się zapoznać głębiej z tym aparatem.
Oczywiście wszystkie funkcje są bardziej rozbudowane. Ma jest wyposażony na przykład w obiektyw E F S osiemnaście pięćdziesiąt pięć milimetrów, zestaw kitowy. No i myślę, że ten aparat jest lepszym rozwiązaniem niż, rozwiązaniem niż ten i warto skupić się już bardziej na tym. To taka ciekawostka, bardziej był ten trzysta D dla porównania, jak Canon zmieniał się na przestrzeni lat. Przecież trzysta D to jest pierwszy aparat z tej serii. No i to by było na tyle. Dziękuję za uwagę.